Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj jest to kolejny odcinek z pierwszego sezonu blockstarplanet, ponieważ dzisiaj jest odcinek, który no nie miał się pojawić, ale znalazłem coś naprawdę mega niesamowitego, ponieważ jak patrzyliście sobie, jak przeglądaliście sobie Nexus, to tutaj jak jesteśmy sobie w normalnym Nexusie, to tutaj jest zamknięte, jest tajemnicze przejście, które pewnie będzie za niedługo otwarte i się pewnie zastanawiacie, co tam jest. Ja już wam pokażę, co tam jest, ponieważ odkryłem to, więc się bardzo cieszę z tego powodu. Jeżeli ten filmik będzie dla was pomocny, to zostawcie łapkę w górę, żeby więcej osób się dowiedziało o tym właśnie bugu, triku i w ogóle, więc wbijamy łapeczki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, bo chcę być 180 tysięcy subskrypcji, brakuje nam jakieś tak 500 subów, więc klikajcie, pomóżcie mi zdobyć kiedyś te 200 tysięcy, bo to jest moje marzenie i fajnie było, jakby się one spełniło. Jestem na koncie Zoinki z powodu tego, że po prostu ja nie wiem, czy czasami sobie nie popsuję po prostu rozgrywki, ponieważ będę odbierał nowy kryształ złota, który będzie wprowadzony, ponieważ moderatorzy zrobili jakby kod gry do złota, tylko po prostu no zamknęli i da się to po prostu ominąć, więc wam pokażę wszystko, jak to wygląda, a nie chcę sobie, nie wiem, czy czasami nie popsuję sobie rozgrywki, na przykład potem jak to odblokuję, to tego nie będę mieć, bo jak na razie tego w tworzeniu nie ma. Nie ma tego kryształu w tworzeniu. I oczywiście potem będziemy sobie coś jeszcze rozmawiać, ponieważ mam też kilka kwestii do powiedzenia. Więc chodzimy do tej dyskoteki, gdzie byliśmy. Wchodzisz sobie tutaj do czerwonej tej kropki. Mamy tutaj czerwony kluczyk, ale on nie jest mi to potrzebny. I tutaj znajduje się coś ciekawego. I potrzebujemy do tego triku, potrzebujemy spray pomniejszający, który jak na razie tutaj nie mam, więc musimy wejść w tworzenie i stworzyć sobie właśnie jeden spray pomniejszający. Jak coś wezmę dwa, bo nie wiem, czy to się uda. Oraz potrzebny nam jest skrzynka disk. Jeżeli nie macie VIP-a, no to właśnie ta skrzynka disk będzie bardzo fajna, bo jeżeli nie macie VIP-a, no to niestety spodku za 200 nie kupicie niestety, no taka prawda. I tak, no i teraz co musicie zrobić, to tak, dokładnie. Musicie postawić skrzynkę disk, mieć diska oraz być pomniejszonym, więc dajemy skrzynkę dokładnie w tym miejscu, no obojętnie, ja wziąłem ją tutaj, mamy dyska oraz musimy wziąć spray pomniejszający. Mamy spray pomniejszający, klikamy, jestem teraz malutką zoinką, o mój boskę. I teraz latamy sobie na górę, tutaj do tego kąta, tutaj przy tym właśnie tym czymś złotym. I teraz musicie sobie zmienić skina. Poczekajcie, musicie kliknąć i teraz uwaga, musicie zmieniać skina. Musicie zmieniać skina i powinno wam to wyjść. I musicie po prostu zmieniać skina i powinno wam to wyjść.
O! Ej, co ja zrobiłem? <laughs> Widzieliście to? Wyszedłem jakby w ogóle nie tutaj, gdzie miałem wyjść, więc no to jest dosyć ciężkie, ale na pewno się udało. No na pewno się udało, na pewno się da, ponieważ już to zrobiłem, tylko źle teraz troszeczkę to zrobiłem. Nie tak, jak to miało wyjść. Więc dobra, lecimy jeszcze raz. I teraz pyk, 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 powinno nam to wyjść. O właśnie, widzicie, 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 widzicie? Nie no! <laughs> No nie, ale widzicie, tam było złoto, tam było złoto. Nie wiem, czy widzieliście. No i to jest dosyć ciężkie, ale no musimy dać radę. Musimy jakoś to zrobić. Uwaga, o, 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 o! Dalej, proszę, proszę, proszę. Jest! Udało nam się, udało nam się, dobra. Uff, udało się, świetnie. Musicie właśnie tutaj dojść i patrzcie, i patrzcie. A nie, dobra, to nie tutaj. I proszę bardzo, proszę państwa, tu jest właśnie to przejście. Tutaj właśnie jest to zamknięte przejście, które właśnie dużo osób się zastanawia. No i teraz możemy sobie zejść. To pewnie zostanie dodane, jakby dodane zostanie to pewnie tak za tydzień albo 2 tygodnie. I mamy nowy kloczek, taki fajniusi, naprawdę, jeśli on będzie dodany do gry, to będzie naprawdę mega fajnie. I uwaga, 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 odwracamy się. 3, 2, 1. Dun, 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 dun. I mamy, ja tutaj zmienię perspektywę, żebyście mogli sobie to bardziej zobaczyć. Mamy kryształy złota, to jest naprawdę mega piękny widok. Widzieć takie piękne kryształy złota. I właśnie pewnie będzie to takie do odebrania. To jest jakby taka, jakby taki skarb, mogę powiedzieć. No tak, to jest chyba taki skarb i w tym skarbie jest złoto. Nie jestem pewny, do czego ono będzie, ale jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Ale na początku sobie będziemy odbierać, więc uwaga, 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 ale fajnie się i co jest? Co jest? Czemu ja tego złota nie mogę odebrać? Zmienię perspektywę, bo może to wina tego. Ej, halo! O! Widzicie, samorodek złota +1. Dokładnie tak i jest tu jedno. Piu! Ale ładnie tylko się... Fajne są naprawdę te kryształy. One są mega śliczne. Jestem ciekawy, do czego one będą, ale mi się wydaje, że wiem, do czego będą. Po prostu te samorodki złota będzie można za nie coś po prostu stworzyć, mi się wydaje. Albo na przykład te złoto przerobić na monety, co jest naprawdę dobrym pomysłem. I patrzcie, patrzcie, co tu mamy. Mamy tutaj portal. Mamy tu kolejny portal. Jestem ciekawy, do czego on będzie prowadzić. Czy to będzie nowy tryb gry? Wątpię. Pewnie to będzie coś takiego, że to będzie właśnie kontynuacja tej historii blockstarplanet i po prostu będą przechodzić przez portal. I to pewnie się nie otworzy. Wątpię, że to się otworzy. Ale jest coś naprawdę mega dziwnego, co odkryłem, że w tym portalu widać Minecrafta. Nie wiem, czy wy widzicie, ale musimy zrobić zdjęcie, więc proszę państwa, ja tu widzę Minecrafta. Gdzie, czemu?
Widzę, patrzcie, tu widzę takie schodki, widzę schodki z Netherbricku, takiego ciemnych schodków z Netheru. Widzę tu schodki, widzę tu kwiaty z Minecrafta, widzę tu trawę z Minecrafta. To różowe nie wiem, co to jest. Wygląda na drzewo, ale przecież takich różowych drzew nie ma w Minecrafcie. Ale ja tu serio widzę Minecrafta i to jest naprawdę chore. Mogłem wejść sobie na grupę, na taką blockstarplanet, bo tam właśnie to o tym się dowiedziałem. Postaram się znaleźć tego posta. Niestety nie mogę tego znaleźć, więc nie wiem. Ale napiszcie, czy to jest moje jakby wymyślenie, czy co, ale naprawdę. Ej, patrzcie, patrzcie, teraz tu widać dokładnie. Ja widzę, to jest taki zamek. Tutaj po lewej widzę jakieś kamienne murki z Minecrafta i kwiatki. Nie no, to jest 100% Minecraft, jakby to jest 100% Minecraft. Naprawdę. Nie wiem, <laughs> czy ja jestem naprawdę jakiś głupi, ale ja tam widzę Minecrafta. Więc no napiszcie, co wy o tym myślicie. Jak tutaj wchodzimy sobie w stworzenie, to tych klocków, to tego właśnie tutaj nie ma. Dlatego ja nie chciałem tego robić na Mikalo, ponieważ no nie wiem, czy czasami nie zepsułbym czegoś. I teraz już nie wiem, jak mam stąd wyjść tak naprawdę, bo wyjść stąd już nie wyjdę tak naprawdę, więc no po prostu sobie stąd wyjdę. Albo po prostu zainteresuję się kolejnym tematem, ponieważ kolejnym tematem, co naprawdę zadziwiło wielu graczy, jest to, że w częściach Blockstar znalazł się dosyć nietypowa rzecz. Ponieważ gracz z Hiszpanii o niku Sam5 z 101 levelem dał takie coś. To jest po prostu dziwne. Nie wiem, czy wiecie, o co tu chodzi, ale chodzi tu o to, że są nowe kolory na blockstarplanet. Dużo osób tutaj pisze, że będzie za to ban, że już to wszyscy zgłaszają. Jestem ciekawy, jak ten człowiek to zrobił, bo naprawdę ja nie ogarniam, jakim sposobem gracz ze 101 levelem robił coś takiego. No i naprawdę ja się dziwię, ponieważ no mogą mu zbanować konto za to, bo mi się wydaje, że no nie ma tego, nikt tego nie miał, oprócz tego właśnie człowieka. Są to nowa paleta kolorów. Myślę, że będzie właśnie na BSP nowa paleta kolorów. I tak, jeżeli sobie pobierzemy kolor narzędziem profesjonalnym, to na przykład weźmiemy sobie ten niebieski, no to nie ma tego koloru, nie ma tego koloru, bo po prostu patrz, jakbyśmy sobie wzięli na przykład czerwony i na przykład ten, to jeżeli sobie pobierzemy kolor, to będzie takie podświetlone i będzie taki ptaszek. A tutaj, gdy sobie to bierzemy, to tego klocka nie ma. Nie ma nic takiego, więc jestem naprawdę w szoku i można tym tak naprawdę budować. No tylko na tej części Blockstar, więc tak naprawdę, jeżeli ktoś by chciał się skupić, to może użyć tą część Blockstar i zrobić samemu skina właśnie z tych klocków, bo na przykład te klocki są mega śliczne, taka skóra naprawdę, no to jest mega ładne.
I to są takie kolory, nie wiem, no po prostu są śliczne. Nie wiem, jak wy uważacie, ale te kolory są po prostu mega, mega piękne. Te niebieskie są najśliczniejszymi blokami. I chyba będzie po prostu aktualizacja, no chyba że to jakimś hakiem zrobił i nie będzie aktualizacji. Ale jeżeli to jest jakiś hak, a BSP w ogóle nie ma tego w planach, to błagam was, BSP, zróbcie takie kolory, bo one są po prostu cudowne. Ale też się wypowiem na kilka rzeczy, ponieważ dużo osób zaczęło mi pisać pod ostatnim odcinkiem z wirusa, bo nagrywałem kaczko wirusa i w ogóle, że zgapiam od leśnego. To jest naprawdę dosyć pojęciem błędnym, ponieważ moim zdaniem, to jest moja opinia, jakby nie musicie się z nim zgadzać, że leśny nie wymyślił tego pomysłu, tego wirusa w ogóle, ponieważ jest to trend z zagranicznego YouTube'a. Jak sobie wpiszecie desktop wirus, to macie tutaj pełno gier, pełno filmów, gdzie na przykład właśnie ta kaczka po prostu komuś przeszkadza, więc tak naprawdę leśny tego nie wymyślił, tylko wziął z zagranicznego YouTube'a. Nie mam nic do tego, jakby no, można tak robić, jakby to jest normalne, ale po prostu nie powinniście czegoś takiego mówić, że ja zgapiam od leśnego, bo to nie jest prawda, bo tak naprawdę mogłem sobie to wziąć z zagranicznego YouTube'a i w ogóle, nie? Więc jakby takie coś, że piszecie z gapem, to trochę takie niemiłe dosyć, więc no. I też troszeczkę też się zdziwiłem tym, że też mi pisaliście, że zgapiam od Nastix tego, że pokazuje klucze, to jest naprawdę tak śmieszne. No sorry, ale jak mogę od kogoś zgapiać pokazywanie klucz? No naprawdę ludzie, czy wy siebie słyszycie? Wyłączył mi się komputer, więc jeszcze tylko szybko dokończę, że po prostu no nie rozumiem, jak możecie myśleć, że od kogoś zgapiam pokazywanie kluczy. Jakby to jest rzecz, która jest normalna, jakby pokazuje po prostu klucze, a po prostu to, że jestem dosyć rozpoznawalnym youtuberem, to po prostu chcę, żeby jakby na przykład pokazywanie tajemnic, pokazywanie kluczy dotarło do jak największej ilości osób i żeby po prostu każdy mógł się dowiedzieć właśnie takich fajnych rzeczy. Więc jeżeli tak po prostu piszecie, że na przykład zgapiam Nastik, no to naprawdę jest to mega, mega słabe. Ale dobra, więc to była moja opinia. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Życzę wam miłego dnia. Cześć!